Mam cię, kurde, frajerze! Myślisz, że jest takim kozakiem, że możesz latać? Pum! 30 lat później. Jesus!
Jesus.
<laughs> Jesus, Jesus. Musimy znaleźć Baptista jakiegoś. Zaczynamy naszą przygodę w świecie normalnie fantasy praktycznie. Ponieważ jesteśmy prawdziwym Jesus Christem. Obudziliśmy się i ogółem, no wiadomo, magia, te sprawy, anioły, Bóg i wszystko, nie? Tak dalej, nie? Tylko że sytuacja jest taka, że my tego doświadczamy teraz, a nie, że to się wydarzyło jakiś czas temu. <laughs> Tylko, no my teraz jesteśmy teraz i możemy zmienić bieg historii, mam nadzieję przynajmniej. Także jak muszę pokazać z moją mamą. Kurde, mama. Nie wiem, ile tam masz teraz, ale nie jest źle. <laughs> Obudził mnie anioł. Dobra, nie wiem, mama, co masz do powiedzenia nam, ale mama nam powiedziała, że musimy pójść na targ. Poszukać tego Batisty. Od niego zaczynam naszą przygodę. Przynajmniej tak powiedział nam anioł, który nas obudził. Nie dał nam spać, no bo nigdy się nie daje innym spać, trzeba zawsze przeszkadzać w śnie innym. Nie mógł poczekać jeszcze buty, no nie mógł poczekać. Musiał mnie obudzić ze snu po prostu. Czy wy macie wielkie smocze jaja? Oni sprzedają, a nie, dobra, to wazony są. I chyba w coś w nim w ogóle jest. Pewnie woda. Albo wino, wino bardziej pewnie, wino, no. Ej, ale macie tu itemsy dużo. Gdybym ja był złodziejem, to już by tego tu nie było. No ale no nie jestem, jestem Jesusem teraz, niestety. Ogółem gra ma naprawdę niesamowitą optymalizację, bo no mam 20 FPS-ów w niej, <laughs> a mam najniższe ustawienia. Nie powiem, że ta kraina wygląda, jakby kiedyś walnęła tu wielka bomba atomowa i po prostu wszystko było wysuszałe do zera, nie? I po prostu zaczynało odrastać na nowo, nie? Tak to wyglądało. Kto wie, może meteor uderzył, czy coś ten deseń, nie mam pojęcia. No ale no to ten klimat jest taki mega suchy. Oczywiście, żeby nie było, sobie tylko żartuję, nie? Dla osób, co by wzięły to niestety bardziej poważnie, to chcę to po prostu powiedzieć, żeby było. Sobie tylko żartuję oczywiście. Oni podeszli nam do chaty i prawdopodobnie powinniśmy wyjść z chaty. Oni chyba chcą okraść nas, dlatego nie będę zaczynał tego dialogu. <laughs> Nie no, to nasza mama jest, więc raczej nie będzie chciała nas okraść. I to jest pewnie ten Batista. Nie wyglądasz, kumplu, na miłego człowieka. Wyglądasz bardziej, jakbyś chciał coś bardzo złego zrobić. Zatrzymam cię. Wiem, że jesteś bardzo złym człowiekiem, jestem Jesusem. Czuję, że wylewa się z ciebie złość. Widać po twojej twarzy to, ile osób skrzywdziłeś, jakim demonem jesteś i że chcesz pogadać z szatanem. Ja o tym wszystkim wiem. Widać po twoich oczach. Wychodzą ci z noży po prostu. Z twoich uszu leje się krew. Twoja szyja jest po prostu cienka jak u szkieleta dosłownie. Jesteś potworem. Rozumiesz to? Dobra, teraz jak już wiesz, że wiem o tobie wszystko, nie próbuj niczego, rozumiesz? Dobra. Cześć mama, jestem gotowy, żeby szukać Johnny'ego.
Yes.
A dobra, to może ktoś inny był jednak.
I see.
Dobra, będzie mi cię brakować, mamo, ale przyjdę tu jeszcze. Mam nadzieję, że dasz mi więcej jabłek z niebios. Idziemy dalej. Co za typ w ogóle? Bo chyba to... A to był ojciec nasz! Dobra, on na pewno zły był, on na pewno był zły. Widać było, że był zły. Kurde, kumpel, to jakiś wielki jesteś taki... Kurde, ty jesteś napakowany. Ja pitole, patrz, jaki on napakowany jest, kurde, jakie mięśnie ma, ty coś ćwiczyłeś. No bo on by chciał nas pobić, co nie?
Hello, Jesus.
Cześć. Coś przygotowałeś dla mnie?
Yes, I have
Dzięki. Okej, i musimy chyba iść do przodu po prostu. Tak, i nas teleportuje znowu, użyjemy teleportacji naszej.
The beginning of the good news about Jesus the
Mamy cutscenkę, panowie i panie!
Messiah, the Son of God, preaching a baptism of repentance for the forgiveness.
Jesus the Messiah. On coś gada, on chce chyba jakąś ekipę zebrać.
All the people of Jerusalem went out to him by him in the Jordan River.
Ale zebrał ludzi, co on robi? On topi ludzi!
And this was his message, whose sandals I am not worthy to carry.
To jest jakaś kara chyba. Kto jest potężniejszy od niego? Kto ma najpotężniejszy od typa, który topi ludzi?
He will baptize you with the Holy Spirit and fire.
Jeszcze ogniem, jakiś inny jest typ, co ogniem będzie bił normalnie. <laughs> Nie no, oczywiście to o nas mówi, nie? No ale my nie jesteśmy źli jak on. My nie topimy ludzi. <clears throat> Ale dobra, czy to jest ten typo? Tak, tu merchant, dobra, ten merchant nas tu przywiózł, teleportował nas.
You can head straight from here to reach
Dobra, ja wiem, co zrobić, merchancie, dziękuję ci za pomoc. Chyba armia demonów się zbliża, wydaje mi się, nawet nie wiem, gdzie mam iść. No będziemy musieli zdecydowanie to walczyć z królem demonów jakimś. To jest świat zdecydowanie, w którym jest król demonów, on się rozszalał. Dlatego my się zrespiliśmy jako Jesus Christ i musimy go powstrzymać. To jest typowa sytuacja z każdego anime. <laughs> O, i mam jakiś inwentarz. O, będę miał itemsy. Mam food. Uuu, mam mapę jakoś? Nie mam. A, muszę zjeść. O, zjadłem sobie, pyszniutkie. Dobra, no zjem wszystko, nie? No kazali mi wszystko zjeść, to zjem wszystko. O, tam musimy iść, czyli <laughs> totalnie źle szedłem. No, szkoda, że nie Minecraft, ja byśmy mogli te drewno zebrać ze sworda przynajmniej zrobić, tak to musimy walczyć rękoma tylko.
The crowds coming to be baptized.
Patrzcie! Jak przybywam! To się dzień robi!
And his extra clothes to share with the
Jestem w stanie pogodę zmieniać swoją magią. Nie bierz więcej niż poczuć <laughs> wszystko!
And what should we do?
Więcej!
Do not
Wszystko, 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 dobra.
be
Więcej? Dobra, to ludzie sobie poczekają jeszcze, wiem, że czekają na mnie, ale uuu, kurde, ja muszę piknąć te berriesy wszystkie.
They were all wondering in their hearts that John must be the
Jak zjem może i wystarczająco dużo, to mi się HP powiększy, będę miał większą ilość HP. Jo, ale mamy żarcia dużo teraz, bierzemy wszystko. O! Dobra, dobra. Pyk, no Jezus musi wziąć, muszę mieć siły na to, żeby używać magii i tak dalej, więc ja muszę brać te rzeczy, są mi potrzebne. Bardzo, bardzo, bardzo. Nie biorę tego po to tylko, żeby sobie zjeść. I żeby być bogaty i potem sprzedać wszystko. <laughs> I mam ich zjeść, dobra, to se jemy, oczywiście że sobie jemy. Pyk, pyk. O tak, pyszne berriesy. Oh yeah. O, są tu ludzie. Dobra, gdybym miał łuk, to wiedziałem, co teraz robić, ale nie mam. Siema, o, to ten typo jest. On topił ludzi. Jo, pitole, patrzcie na nich, nie? Widać, że oni lubią tego typu widoki. Patrzcie na tych ludzi. Co jest z nim nie tak, dobra. Wchodzimy do tej wody. On nas nie utopi, bo my jesteśmy silniejsi od niego. Nie powinien mieć żadnych szans, ale on też ma mięśnie, kurde, niezłe. Dobra. Siema, kumplu.
The Messiah.
John the Baptist. I have come to be baptized. Dobra.
I need to be baptized by you, and are you coming to me?
I need to be baptized, dobra. Permit it to be. Dobra, czyli musimy go stopić po prostu, dobra. To dawaj, magio go. I shall do as you say, Lord. Lordem mnie nazywa, czyli to jest jednak mój niewolnik, znaczy <laughs> nie niewolnik, tylko no, musimy go utopić po prostu, w skrócie.
I baptize you have the authority from God.
No, to jest chyba ostatnie słowa pozwalam mówić, że... Dobra, i go utopiliśmy. Przeżył to! I biją mu brawa! Ciekawe, ile wytrzymał pod wodą. Jo, co to było? Przez to, że topimy ludzi, dostaliśmy skillsy nowe? Ej, dostaliśmy świętość na +1, dobra, co to jest? Pray and gain the spirit. Jo, latam! Uuu, dobra, czas na wezwanie wielkiego meteoru. Zniszczymy w końcu tych grzeszników wszystkich. O, Pum! A, dobra. Ej, nie muszę już trzymać, puściłem i tak się robi. Dobra, to niech się robi, nie będę nic klikał. Ej, ładnie tu nawet jest, co? Pomyślę, że to wszystko jest nasze, bo możemy latać i tworzyć meteory. Dobra, to jestem ja. Ej, ja zrobię coś epickiego teraz. Ej, taka scenka jest nawet ładna. Szczerze, ej, to jest akurat mega
And a voice came from heaven, You are my Son, whom I love.
ładna scenka. Wow. Nie, ale tak żarty na bok, gra jest nawet niezła, nie? Może się na pewno sporo nauczyć na temat Jezusa i zobaczyć, jak to jest po prostu grając w grę, to jest fajne, tego czegoś mi brakowało. A właśnie tej gry wydaje mi się, że brakowało. I jesteśmy! Nie wiem, co zrobiłem, ale chyba gadałem z aniołami i w ogóle. O, nie mogę tutaj iść, zablokowane mam, lol, <laughs> zablokowali mi przejście. Chyba muszę z nim pogadać, nie? Nie wiem, czemu to jest tak pustynnie, może już wybuchł meteor. Dobrze, ale siema, kumplu. I will head into the Judean Desert. Dobra, to idziemy do desertu. Następna scenka, patrzcie.
Where for 40 days he was tempted by the devil.
Jo, patrzcie, są epickie rzeczy. Po, tam jest jakiś w ogóle demon normalnie to był. On nam chciał epickie rzeczy podarować. Nawet jedzenie chciałem dawać. O, ja pitole, straszny ty, w ogóle jakiś alien totalny, nie?
He ate nothing during those days, and at the end of them he was hungry.
Ale my się nie zgodziliśmy na te itemy. My nie bierzemy takich shade'owych itemów żadnych. My piasek zjemy, to nam styknie. Będziemy się żywić tym, co planeta daje. Po 37 dniach niejedzenia. Serio? Aż tyle nie jedliśmy? Okej. No, zdecydowanie jesteśmy dość unikatowi. Chyba już jest z nami bardzo źle, jak tyle nie jedliśmy. Ale to jest te koło, do którego musimy wstąpić. Dostaniemy może następne moce jakieś. O ja pitole, co za magia jest! Ale fajne! O! Co jest?
Oh, beloved, you may be tempted and tried by the
Co to za magiczne umiejętności teraz mamy? Use the coś tam in order to repel blast. Aj! Oj, kurde! Demony nie strzelają! BUM! Kurde, bije mnie to! Dobra, jeszcze raz. Dobra, strzelę. Pum! O kurde, kontratak walnąłem mu! O ty kurde, pa... Pum! Dobrze, a ja muszę ja trzymać. Dobra, muszę chwilę, chwilę trzymać. Pum! Ej, nie, dobra, nie trzymać, ale wygrałem!
I will now refill your health.
<laughs> I will now refill your health. <laughs> Dobra, dzięki. No, nie wiem, czy tak akurat było, nie? Że Jesus sobie tak szedł, takie kółko wszedł i potem magią strzelał i w ogóle i dostał nagle HP większe. Ej, czemu znowu muszę do następnego kołka iść?
Blessed are those whose hearts are pure.
Znowu będzie leczyć? Kurde, znowu mam PvP, dobra.
If you must draw the enemy closer, so they are unable to dodge your block.
O, pochwali się, chwali się! No ale ty jesteś jakimś aniołem czy coś, to nic dziwnego, że możesz dodżować moje ataki. Ja No to, panie aniele, nie wiem, czemu uczysz mnie tego, ale teraz przegra ze mną.
I will now refill your health.
I will now refill your health. Dobra, dzięki. Ej, ona mnie uczy walki, ona mnie uczy walki, mogę przyciągać przeciwników, mogę odbijać ich ataki i potem właśnie przyciągać ich lasem i potem atakami ich nawalać. Dobra. Robi się coraz straszniej, wam powiem, <laughs> nic nie widać tu praktycznie. Następne kółko. Czego tym razem się nauczymy? Ej, naprawdę to są umiejętności ofensywne, bo wydaje się serio te umiejętności, jakby to było ofensywne, więc nie wiem, o co chodzi.
During battle, you may need to recharge.
Jesteśmy Jezusem, powinniśmy być dobrą osobą, która nie robi krzywdy chyba innym.
Pray you are able to overcome any.
Pray and recharge. Okej, teraz mam Regeneration Modification. Dobra, patrz. Co ja robię? Pum.
Okej, nie wiem, co zrobiłem.
I will now refill your health.
I will now refill your health.
Your Lord happened
Wchodzimy prawdopodobnie do ostatniego koła. I co tym razem?
the same way
Uwaga.
the prophets.
Okej, mogę. Oj, mam, o kurde, dobra, mam magię, wszystko.
All of this together before going.
Combination! Recharge! Ololololololololo, uuu, i, u, dobra, ololololololololo, dobrze, o to chodzi. O, no, będzie mnie piła, będzie mnie piła. Blast and strike, dobra. Oj! Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, no dobrze. Pum! Nie, ty gnoju, nie ma ucieczki! Jeszcze raz, jeszcze raz. Bliżej, bliżej, bliżej. Oj, au, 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 mój przód, a, mój brzuch, au, kurde, dobra, jeszcze raz. A, mój brzuch, a, kurde! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. O, pum! Dobrze! Pum, ała, mój brzuch, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Pum! Pyk! Do trzech razy sztuka, co nie? Pum! I tak się pokonuje anioły w tym świecie. I will now refill your health, dzięki. Dobra, uleczymy się. O nie, mdleję chyba. Albo teleportują mnie, dobra, teleportują pewnie. Oj, oj, oj! O nie! Co to jest, ty?
Well, well, well. Finally we are meeting.
O, hello!
Son of God, who wants to save all
Nie, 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 ja chcę cię po prostu zniszczyć, kumplu.
But do you know what is waiting for you?
Ty pewnie. Płonąca kula ognia.
You do know you don't have to go through all these trials, right? I can take care of everything you'd ever need or desire.
<laughs> Co?
Come on. Why are you hurting yourself for 40 days? If you are the Son of God, command this stone to become bread.
No ale już to zrobiłem, kumplu, już to zrobiłem, więc... Trochę za późno, co, <laughs> przez chwilę coś z niego się lało, jakby sikał, czy coś, nie mam pojęcia. Ej, nie powiem, że... Nawet ładnie wygląda ta kula ognia. No dobra, on próbuje nas wziąć na swoją własną stronę. Mak, cieplutko. <laughs> Ej, co to w ogóle jest za kula ognia, serio? Nie będę dołączał do typa, który daje wizję mojej matki i rodziny, żeby mnie przekonać. Mógłbyś dać mi Excalibura, to bym od razu dołączył. Ale nie, musisz mi jakieś wizję dawać, gościu. Gdzie jest Excalibur? O ty! To się działo, kurde! Tak, takie coś Jesus przechodzi? O, żeż ja pitole! Ablolobum! Bum! O, dobrze, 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 dobrze. Ja znam magiczne inkantacje. Dobra, tak nie mogę zrobić. Na go przybliżę. Ciągnę cię do siebie. Dobra, regeneracja. Tak! Holy Spirit! Holy Magic! O, pum! Dobra, nie trafię go tak. Muszę go przyciągnąć najpierw, tak. Oj, dobra. Najpierw się przyciągamy. Regeneracja! O tak, pum! Pum! Dobra, najpierw go trzeba przyciągnąć. Jeszcze, jeszcze, bo tak go nie trafię. Oj! Ała, ała, ała! Dobra, to parzyło trochę. Ej, naprawdę Jesus przez takie coś przychodzi, przecież ich powaliło coś gości, naprawdę powaliło coś. Takie coś się w realu działo. Stoimy na szczycie wulkanu, jakoś nawalamy się chyba, że z Satanem czy coś w ten deseń. No bo najpierw się zregeneruję jeszcze. I teraz czas na walkę. Patrz, patrz na to. O! Pum!
Pum! Dostał, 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 dostał! Mam cię, kurde, frajerze! Myślisz, że jest takim kozakiem, że możesz latać? Pum! Dobrze! Oj, boli! Boli pupa, co? Piecze bardziej niż normalnie! Pum! Oj, cofaj się teraz! Uj, jakie ma dźwięki straszne, co się dzieje? To jest prawdziwy demon normalnie, jo pitole! Pum! No i proszę bardzo, jeszcze tak dwa razy i po to je będzie. O tak, jeszcze tylko raz giniesz. Co ty na to? Panie Satan, pum i koniec! Jesus wygrał z Satanem. Okej, dobra.
And I will come again.
Jak będziesz silniejszy, możesz przyjść, spoko.
You will not.
O kurde, co jest? Lecimy nim teraz?
This will not stop me.
To on chyba se lata teraz, no. To jest jego wizja.
I will go.
Ale ten gość zdecydowanie ma ból tyłka o to, że przegrał.
I will take to every human, every soul.
Przynajmniej by udawał, że on jest tym dobry.
I will enter their bodies and put my diseases inside.
Dobry mnie, czy coś takiego. <laughs> Aha, <laughs> dobra.
I will boil their minds and put my and
Co to jest? Ten typ on naprawdę ma ból tyłka, że przegrał.
ha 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 ha.
O, ha, ha, ha!
You can't stop me.
Zobaczymy, kto będzie się śmiał się ostatni, gnoj jeden. Oj! Co jest?
Now that you have defeated Satan, you have spread sins and dark energy throughout the land.
<laughs> Teraz jak wygrałeś ze satanem! <laughs> Dobra. On zrobił niebezpieczne rzeczy na świecie.
You must enter into these dark areas
Okej, czyli ja będę zaraz naprawiał jego cały śmietnik, który on zrobił.
and destroy the dark.
Super. Dobra, mogę chodzić? Mogę, dziękuję. Ja pitole, patrzcie, jaką magię jestem w stanie przez... Ej, ja mam cztery ręce. Mam jakieś dodatkowe ręce, które robią magiczne rzeczy, których nikt nie widzi, tylko ja widzę. Patrz, ale on kryształy tu rzucił. To pewnie bobki jego zakładam są. Dobra, to weźmy to jakoś naprawmy. Oj, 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 o tak, dobrze, niszczymy to. Tak po prostu? Pyk, dobra. Co jest? Co ty robisz z tą ręką? Weź uspokój się ty, gościu, masz tu drugie ręce, po co używasz tej? Ej, coś mi z ręką się dzieje nie tak. Dobra, to dobra, niech będzie, używamy dwóch na raz. <laughs> Zaczyna wyglądać coraz bardziej jak jakiś anime, <laughs> jeżeli mam być szczery, nie? Dzień dobry, panowie i panie, fishermanowie. Przyszedłem wam pomóc. Cześć, mogę wam pomóc złowić ryby, bo chyba to jest ta sytuacja, w której my łowimy masę ryb i im pomagamy magią, czy coś takiego. A może chodzimy po wodzie? Nie jestem pewny. Zobaczmy. O, new ability. Dobra, co to jest? O, czyli teraz mogę. I co ja mam zrobić? Dobra, ale co ja mam zrobić? Czy ja mam je tutaj jakoś wziąć? A, pcham to, nie? Tutaj? Nie wiem, w sumie. O, udało mi się! Lol. Czyli muszę po prostu wziąć ryby stąd i przetransportować te ryby o tam o. I w sumie nie, no, nie wiem, co to robi, <laughs> ale... Znaczy, no ryby tam są, nie? Ale oni jeszcze ich nie złapali. Znaczy, może tam można spływać w tym miejscu, oni teraz zarzucą chyba? Ta, teraz zarzucą, dobra, ma to sens. I sobie wezmą te ryby po prostu. I co, zadziałało?
Chyba tak, tylko nie wiem, czemu nadal magii używam. <laughs> Dobra, niech będzie. No, bugi się zdarzają, nie? Bugi się zdarzają. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z tego, co udało się zdobyć. Ej, naprawdę sporo ryb. I mogę w nie wejść też. <laughs> Okej. <laughs> Niech będzie tak. Fajne rybki. Fajowe rybuncie. Nie mamy wina.
Ours, the kind used by the Jews for ceremonial washing.
Poprośmy Jesusa, żeby zrespił nam wino. Dzień dobry, panowie. Nie wiem, co się dzieje tak naprawdę. Wiecie, że wy stoicie koło bardzo złych rzeczy, nie? Radziłbym to nie stać, bo się dla was to źle skończy. Może jeszcze rogi mam wyrosną, czy coś ten deseń. To znaczy, ja muszę pogadać z nim. Chyba ta, dobra, z nim miałem pogadać.
Indeed.
Dobra, kogoś mam uleczyć, tutaj może. Cześć kumplu, czy macie kogoś, kto potrzebuje heala? Jestem healerem, ostatnio się nauczyłem umiejętności. O, to mama, dobra, cześć. Co się dzieje? My time has come. Nie wiem, co ona powiedziała, ale o, mam już śledzić, dobra. Zaprowadź mama do ludzi, co chcą heala. Muszę coś zrobić, dobra. Miałem przenieść te wazy. Serio. Enter Holy Spirit Mode. A jak to się robi? Chyba, co mam ci przenieść? To mam przenieść. Te wazy mam przenieść. Super, fajna misja. Przenoszenie waz. A nie, nie, nie. Muszę zamienić je na wino. Dobrze. Zamieniamy je na wino. O tak. W ten sposób chyba. Albo może muszę chyba złapać. Czy co mam zrobić? Łapię to. I to robię? O, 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 o! Wow. Jesteśmy prawdziwymi fizykami. Właśnie zmieniliśmy atomy normalnie wody na... Nawet nie wiem, co ja gadam, <laughs> ale zmieniliśmy wodę w wino. Gadam, że dzięki naszej wiedzy i umiejętnościach. Chyba że po prostu wystarczy, że pomyślimy o winie i już się robi wino. I to też jest winem. Pam. Zrobione. Nie ma za co. Masz już wino. Mam spróbować wina? A nie, on będzie próbował wina. I co, pyszne? Ej, czemu dali świecę? <laughs> Czemu ja dali bosko świecę? No nie, zbugowała się umiejętność znowu. I co? This is wine! Jak to zrobiłeś? A nie wiem, po prostu rękę wyciągnąłem.
More he visited Cana in Galilee.
Następna cutscenka. Dowiedzieli się o tym, że robisz takie rzeczy.
And there was a...
Oczywiście, ktoś wysoko postawiony.
When this man heard that Jesus had arrived,
Musimy go leczyć. Dzień dobry! Proszę prowadzić mnie. Dobra, prowadź. Ty powinieneś mnie prowadzić. No, wybieramy heala. Pam. Co się dzieje? Czy ja to zrobię o tako? Nie, nawet nie będzie mnie przy nim? O! Oj, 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 ty krew tu jest, oj, krew jest, oj. Jo, ale to było, jakby to było kozackie, jakby tak można było w realu zrobić. Jo, pitole. Ej, dobra, jak mam to zrobić? Po prostu... Przecież to, oczyszczę to. Nie ma wirus, nara! Nigdy się nie spodziewałeś mini człowieczka! Hej, nie wiesz, czym jestem, nie masz pojęcia. Jestem mini człowiekiem, Jesusem Christusem i mogę ci po prostu pyk, o tak o, pum, nie macie, patrz, pyk. O nie, to coś idzie w moim kierunku, dobra. Pum, wybuchło. Gdzie jest więcej tego?
Kurde, ale tu jest dziwnie w ogóle. To byłoby bardziej pewnie, zgaduję, że mokro i tak wilgotniej i w ogóle tak, nie wiem, mięsiście, czy coś, a to twarde jest, ale dobra. Nie miałem pojęcia, nie znam się. O, następne. Ej, ale to jest naprawdę straszne, nie? To jest serio creepy. Nie wiem, czemu słyszę <laughs> dźwięki ptaków. <laughs> Będąc w organizmie człowieka innego. No ale dobra, no, niech będzie. Bum! O tak. I co, to tyle? You can fully heal the body by pressing. Aha, jeszcze go zregeneruję, no to świetnie. I dwa na raz. <gasps> O kurde, ale fajne! I go naprawiliśmy. Ten dzieciak już będzie zdrowy jak ryba po prostu. I zrobiliśmy to jeszcze na odległość. Nie, to jest jakaś powolna magia, to w ogóle możemy wszystko, tak naprawdę wszystko możemy. Co jest? Ja pitole, powinien expa za to dawać. Dali nam expa mi za to żadnego. Clear viruses, dobra, dzięki, kumplu. Return to your son. Your son is fine right now. You can hug him, you can everything. Yes, dobra. Okej, wygląda na to, że skończyliśmy gierkę. <laughs> To jest koniec gry. Okej, fajnie. Tak w ogóle menu wygląda, możecie zobaczyć. Nie powiem, że bardzo ładne tło to mają. Bardzo ładną grafikę <laughs> mają, fajne to jest. Nie, gra jest super, gra jest super, można się nią pograć tak, pobawić się. Można też pograć w nią, żeby się czegoś nauczyć. Ta gra wiadomo będzie miała potem update'y i w ogóle, w ogóle. I będzie pewnie jakaś pełna wersja w przyszłości, która pewnie wszystko pokaże, nie? Wszystko. Całą historię Jezusa i tak dalej. To jest naprawdę fajne. Zdecydowanie granie w ten sposób i uczenie się tego jest dużo lepsze niż po prostu słuchanie jednym uchem gdzieś, powiedzmy, na jakiejś lekcji czy coś. Dlatego naprawdę fajnie, że ktoś wpadł na taki pomysł, żeby tę grę zrobić. Ale to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę, napiszcie komentarz i kliknijcie w ten wszyscy czerwony guzik o nazwie subskrybuj, żeby nie przeszkodzić powiadomienia o następnym odcinku. A ja dziękuję wam za oglądanie. Bye bye!